Siemaneczko, witam was tutaj Szaga, a przed wami przepiękna Axial dwa dwa. Jest maszyna totalna, jest, jest świetna, którą zakupiłem wczoraj. E, Axiala szukałem, miał być Wraith. E, już w zeszłym roku stwierdziłem, że muszę mieć Wraitha. E, podobał mi się bardzo, obejrzałem kilka filmików, popytałem ludzi troszkę. E, szukałem, szukałem właśnie tego sprzętu i chciałem właśnie dwa dwa. jeden dziewięć też jest fajny, ale, ale ten, ale, ale dwa dwa bardziej mi się podoba, bardziej mi leży, jest większy e, i jest naprawdę duży. <laughs> Zaraz wam pokażę, jaki jest duży, bo mam tu M N-a pod ręką. E, słuchajcie, wczoraj już jakiś czas obserwowałem aukcję na, na tym, na eBay Kleinanzeigen, czyli na niemieckim takim O L X-ie. No i szukałem, szukałem, już miałem w wyszukiwarce wytypowane, zapisane wyszukiwania i za jakiś czas, co jakiś czas tam coś wskakiwało, jakiś tam aksjalek fajny, e, S C X dziesięć albo coś innego. Także, także wchodziło, patrzałem. I wczoraj tak patrzę, wszedł ten oto mój cudowny Wraith. Jak patrzę, mówię cenę, patrzę na cenę, patrzę, że jest niedaleko. E, czytałem kilka razy, e, czytałem kilka razy e, opis, bo za te pieniądze naprawdę nie chciało mi się wierzyć, tym bardziej, że ma linki już z aluminium, ma. Tutaj ma wszystkie końcówki z aluminium. E, dużo części do niego dostałem też. I, i no i mówię, no kurde, no nie za bardzo, mówię, to tak troszkę <laughs> dziwnie mi to wygląda. No ale napisałem od razu do typa, e, czy, czy by mi zarezerwowało i jutro bym, e, było dwadzieścia kilometrów stąd, i jutro bym przyjechał, nie? Czyli dzisiaj miałem jechać po niego. E, bo mam teraz nocki i chciałem się jeszcze wyspać wczoraj, ale mówię, kurde, jak dzisiaj pojadę rano, to się nie wyśpię. I sobie myślę, dobra. Napisałem jeszcze raz do gościa, mówię, <laughs> że przyjeżdżam, e, przyjeżdżam dzisiaj, czyli wczoraj, gość się zgodził. Pojechałem, otworzył mi gościu po czterdziestce. E, no i patrzę, stoi, no jest, jest, to jest prawda, mówię, to jest prawda, to jest za te pieniądze sprzęt jest, jest naprawdę super, nie? Jest, nie ma co narzekać. Obejrzałem, z gościem troszkę pogadałem. E, sprzęt ma zamontowany z, z przodu w, mm, overdrive. Ja nie wiedziałem, co to jest do tej pory, do wczoraj. E, to overdrive w modelach, tak mi to wytłumaczył, jest to, że przednia ośka kręci się szybciej e, niż tylnia. E, dlaczego? Po co to jest? To jest na podjazdy, bo przeważnie sprzęt, jeżeli podjeżdża pod górę, jest dosyć stromo, to przeważnie tylnia ośka podnosi całe auto i auto się wywraca. Z overdrive'em mamy to, że przód ciągnie cały czas bardziej niż tył. Także mniej więcej wyobrażacie to sobie, że ładnie przód ciągnie i nie ma problemu z wywalaniem się. A że jest naprawdę duży sprzęt, to już Wam pokazuję. On jest tak szeroki, jak mój M N jest długi. Muszę wziąć telefon.
Zobaczcie to. Tu widzimy tą różnicę <laughs> w rozmiarze. Jest naprawdę niesamowity sprzęt. A, żeby było, żeby nie było tak kolorowo. To jest tylko rola, to jest, czyli to jest tylko chassis, podwozie, bez silnika, bez serwa, bez elektroniki, bez niczego. Jedyne co ma światło tam na dziewięciowoltową baterię, ale ogólnie jest to sprzęt goły. Ale za tą cenę nie spodziewałem się sprzętu, że dostanę z elektroniką ze wszystkim, bo takie sprzęty chodzą po, ze wszystkim, chodzą po ponad cztery stówki, a ja go kupiłem za dwieście dziesięć euro, także o, tak to wygląda. Tu dwa rowery stoją tam. Kurde, reklamę będę robił. Okej, na dzisiaj to wszystko. Jestem troszkę mocno podjarany. Sprzęt jest naprawdę mega. Jak mój syn mały go zobaczył, czteroletni. Wow, tato, ale maszyna, ja chcę jeździć. Mówię, od razu chciał wtedy ruszać. Ja mówię, nie, nie, synek, mówię, tu trzeba troszkę wstrzymać konia, zamontować elektronikę. Mam serwo dwadzieścia pięć kilo, mam motor pięćdziesiąt pięć T, e, mam sterowanie, tylko czekam, czekam teraz na, na regulator. Także stawiamy regulator, sterowanie i pierwsze testy już niedługo. Prawdopodobnie jak przyjdzie regulator jutro albo pojutrze, to na weekend już to wszystko zmontuję. Okej, dobra, dziękuję Wam za uwagę. Jest to mój pierwszy aksjal. Zobaczymy, jak to będzie się sprawowało. I pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się, cześć.